Słuchajcie, ostatnio na PBE zdarzyła się pewna ciekawa rzecz. Fizz dostał reworka. Nie ukrywam, są to potężne zmiany. Totalny rework postaci. Moim zdaniem zajebiście zrobili to. Zmienili całkowicie W, całkowicie zmienili E i R też zmienili. Zmiany na W to jest oczywiście podbicie obrażeń o 10 na autoataku, czyli po prostu wasz on-hit, który jest po tym pierwszym uderzeniu, bije o 10 więcej. Zmiany na E to takie, że wasze E ma mniejszy cooldown o 2 sekundy. Natomiast myślicie sobie, R-ka. Co mogli zrobić z Fizza R-ką? Otóż dostała nerfa. Nie, <laughs> ale tak serio to Fizz po prostu dostał zmianę różnych cyferek. Także na W będziecie teraz bili więcej o 10 damage'a, a na on-hicie, czyli normalnie każdy autoatak będzie bił więcej o 10. I to jest całkiem sporo, bo jeśli tak patrzę na liczby, to musielibyście zlevelować 3 razy W, żeby biło tyle damage'a, co po tym buffie. Czyli tak naprawdę dostajecie darmowe, darmowe W, które jest na trzecim poziomie. Wiadomo, tam omijam już tę dotkę i tak dalej, ale no to dużo daje jak coś. 10 damage'a na on-hicie sporo. 2 sekundy z E to jest dopiero buff dobry. To jest bardzo duży buff. Po 2 sekundy, no nie. No i RK dostała nerfa, ale szczerze powiedziawszy, Fizz jakoś tak, to nie jest postać, która z R wyciska value, dlatego że ona robi damage. Fizz wyciska value, dlatego że ta RK slowuje, podrzuca, jakby kupuje czas, no nie? Daje wam czas, żeby kogoś złapać albo coś takiego. Także macie wielki rework Fizza. Szczerze powiedziawszy, jeśli te zmiany przejdą, to jestem skłonny nawet grać dalej, znaczy znowu w ligę, tak żeby przytryhardować coś i zobaczymy. Jeśli by tak było, jeśli by te zmiany przeszły i weszły na live server, to będę sobie streamował po prostu te gry. Także mam nadzieję, że wam się podobał film. Taki powrotny trochę. Zobaczymy, co będzie potem. I co? Muszę sobie pokazać kamerkę tutaj, żeby się widzieć. Czekajcie. I nara. <laughs>